Tak, kochani, idziemy po konia. Tam daleko idziemy po konia. Pakujemy konia. Pakujemy konia i wyjeżdżamy. Przed zmianą stajni trzeba y, polonżować konika przed wyjazdem, bo będzie go roznosić, <laughs> a tego nie chcemy. Dalej, dobry koń. Tak więc sobie tupta. O.
Już jestem w stajni, proszę bardzo. Jak widać, już tutaj są rzeczy Lisa. Są tajfunika. Główka, proszę. Proszę. Tajfunik. Jeszcze ma spokój. Poznasz nowego kolegę dzisiaj. Nie? Cieszysz się? Pewnie nie. Jest, o Jezu. Ale tu jest boks dla konika Emilki. Dla konika Emilki, jak ładnie drewniano. Boże, z downem. Mamy siano. Jest pięknie. Cudownie. Konik już jest. Dupa. No. Gieniu jest. Patrzcie, skarpetka znowu na jego. O tak! Super. Ojoj, jednak nie. Zaparł się. Super koń. Jest konik. Chodź tędy, <laughs> ziomuś. No. Gieniu przyjechał. Masz teraz konia Gienia, wiesz? O. Taki przeciwieństwo tajfunika <laughs> wzrostowo. O. Tak. Konik w nowym boksie. Gieniu już w miejscu do, nowym.
Ja chyba się bardziej zastosowałam od niego.
Zdejmij mu kantar od razu. Cześć. O Jezu, nie chcę lampy błyskowej. O, jest konik w nowej, nowym domku. Można mu przynieść teraz siatkę, żeby mu to dać.
No tutaj ma siano.
Proszę bardzo, my już tu idziemy. Jak wrażenia?
E, strasznie się stresuję. <laughs> Nie wszystko zeszło.
No niosę jego siano, którego i tak nie zjadł. Dorzucimy mu i mu powiesimy i będzie super. Pozdrawiamy. Uwaga, panowie i panie, idziemy po koniki. Się po konia.
Konia jednego.
Jeszcze. Pójdziemy sobie tędy, bo ja nie chcę iść tędy. I z drugiej pastwisko nie nasze, to jest nasze. Fajne. Pozna kolegę swego. Gienia. <laughs> Tu idzie właścicielka Gienia.
On jest gienia.
Tak, dla mnie teraz też będę na niego mówić Gienio. Idziemy.
Ja też będę teraz niego mówić gienio.
<laughs> Nie wpadłam na pomysł.
Graki różne, ale teraz go
Bardzo dobrze.
Tylko mój jest taki ogarnięty. Hej, koniu. Gdzie ty jesteś?
On chyba myśli, że to jest klacz.
Proszę bardzo.
Weź to schowaj nic, kurwa.
Oje, tam jest mój. Cześć, Tajfunik. I Gieniu. Tu teraz są takimi kolegami. O, tu poznaję inne koniki.
Tak. Cześć.
Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Aha. Koniu, masz teraz, teraz tu stoisz, bo to jest teraz twoja kwaterka, jak tam. Proszę bardzo. Tu. Tak, tak.
Spokój.
Tutaj teraz ogarniamy. Proszę bardzo, ustawię nam kamerkę. No, zajebiste miejsce.
Dzień dobry.
A nawet chyba nie nagrywałam. Chyba nie. No ogólnie przysypywałyśmy, chyba to nagrywałam, ale chyba nie, jednak nie. Więc trochę tak, wiecie, wyszło jak wyszło, co poradzimy, ale tu jest ta właśnie sieczka. Ja tą samą tutaj, a przynajmniej nie ma lokowania produktu.
Tak.
Bo nie widać nazw, yy, marki nazwy, nic.
Uwaga, ja zrobię tutaj tutorial, jak się robi żarcie mojego. Wiaderko zostanie takie, wiaderko zostanie takie. O, dobra, a teraz patrzcie, ile tajfun losuje.
On przez nią jest dziki.
No, niestety, dlatego nie polecam. Uważajcie, jak stosujecie dziką różę, bo ja przesadzam i, i przez to ja mam dzikiego konia.
Tak, dokładnie tak.
Proszę, teraz Tajfuna. Jeszcze potem ja mu zmoczę, ale to potem może. Jego. Widzicie? No. Mm. Tam zafirka. Dobra, to mamy zrobić zdjęcie. Chodź, chodź. Tutaj wielki sportowy konik ze sportowej stajni już.
Nie jest sportowym koniem. <laughs>
Ha! Już, już będzie takim samym ziemniakiem jak mój Tajfun.
Tak. To już nie jest sport koń.
Zrobiłem wam kiedyś, yy, pokażemy na innym vlogu, jak wygląda jego boks kiedyś, z koniem w środku.
No weź! Chcę sobie zdjęcie.
Już. Tu są inne koniki.
Bo to nie nagram, chociaż nie.
Osra chyba. A nie sika. Proszę, koń sikający. I akurat w boksie potem śmierdzi. Nie lubię, jak konie sikają w boksie.
Mm. On zawsze.
No bo nigdzie indziej nie żył. O, Tajfun je tam siano. Dobra, to tak.
Patrz.
W środku Marysia.
Tak, powodzenia, dziecko. Dobra, idziemy. O, o, tak. Super, tajfun.
Dobra, uwaga. Tu jest y, to, jak idzie koń Tajfun.
Normalny.
Koń Tajfun, jak idzie koń normalny <laughs> na pastwisko.
Zaraz zobaczymy konia nienormalnego, A K A mojego. Chociaż jak tutaj nie ma koni blisko, to myślę, że on będzie normalnie szedł. Tylko wiesz, że Melanż będzie musiał tam szybko biec za nim. Bo konie są na końcu.
No, tajfun. Debil.
I leci do cholery. Idziemy.
Ech. Teraz najgorsza część całego vloga. vloga.
Tak. Teraz jest część, którą, o którą się najbardziej boję.
To ja wyjdę pierwsza, dobra?
Dobrze.
Wychodzi. Czekajcie, bo ja tu mam jeszcze becik. Tutaj, o. Proszę bardzo. Oj, oj. Będzie ciekawie.
Pierwsze wychodzenie ze stajni. O. O Jezu, nie ogarniam już telefonów. Sorry, ziom. To ja tu nie chcę iść obok niego. Dlatego nie chcę, ja uciekam. Dobry koń. Super. O, nie zarwał. Super. Teraz dobrze, bo koń zarwał. No. Ja się boję. No ja też. Nie obiecuję jakość filmiku, bo ja tutaj... Na tą stronę. Proszę bardzo, tak idzie. Pięknie. Ale idzie lepiej niż u siebie. Jak wtedy był, jak widziałam. Na razie go w kantorze zostaw, nie?
Pierwsza górka.
Tak, pierwsza górka.
Haha. Zrobić ci zdjęcie?
Możesz.
Chwila przed tragedią.
Dobra.
Nie wiem, czy mi się udało zrobić, ale <laughs> chuj z tym.
I coś to zamknij za nim.
Dobra.
W naszą stronę, w moją, nie?
Oj, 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 kurwa.
Dobra, wejdź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, wejdź tutaj.
Trzyma już swój.
Wcale mnie nie zdeptał po nodze.
No, trzeba poćwiczyć wprowadzanie. Proszę, konik na pastwisku. Niestety nie mamy opcji jego wprowadzenia normalnie. Ale...
O Boże, please.
<laughs> Nie wie, za co ma się, co, nie wie, za co ma się zabrać.
On nie wie, gdzie on jest. On... Cześć!
<laughs> O, do wody.
Ojej. To jeszcze nawet nie jest jedna... Która się.
O, może napije się. O.
Super koń! Tak. Cześć, maluszku. <laughs> Idziemy za nim jakiś szpieg.
<laughs> O, idzie szukać koni.
On już wraca. O, pierwsza górka w dół.
O, myślę, że tu nie ma żadnych koni pewnie.
Tak.
O.
Ale wiesz, dla niego to tak jest raj.
No.
Nawet jakby miał być tutaj sam.
Tu nagrywa jego też. E... O nie, za szybko ten koń galopuje. O nie, zabije się, depcze trawę. On już chce iść.
On już, on już wychodzi, ziom. Także tak, jak wyszedł na dwie minuty i pa.
I pa, już wystarczy.
Is! Tamten też pewnie przyszedł. Dobra.
Zafira zaraz. Gis też powinien być. O, już widać, że o, biegnie. O. Się kolejne odpaliły. <laughs> Proszę bardzo. Tajfun też. Tam się poznaje. Tajfun bie... O, proszę bardzo. Tam z Bachusem się poznają. O. O, Bachus powiedział nie. O, Tajfunik. <laughs> Jak się... Jak lecą, Boże. O Jezu. Oho! O! Tajfun już kopie.
Jak biegają, Boże. Nie
Ona tam idzie jak jakiś debil. Nieprzyzwyczajona siwa kopnęła. Tajfun biega <laughs> wokół niego. Oczywiście. Proszę bardzo. Jakaś blokada mi się włączyła, nie wiem co to jest. Przynajmniej się trochę porusza mój. O, Zafira kopa. Tajfun kopnął. No wiedziałam, że mój będzie kopał. Nasze dwa bezbuchy. Tajfun! Ty, ale Tajfun się zrobił taki, o kurde. Idzie Bawarka.
Bardzo go pokopały?
Tajfun go na pewno kopnął. I Zafira, reszta tak niezbyt. Siwa trochę tak raz, nie, ale chyba nie wcelowała.
Próbował na kogoś wskoczyć?
Co?
Próbował na kogoś wskoczyć?
E, nie. Tajfun go strasznie odgania. Wiesz, on teraz tam idzie i go odgania.
O, kurwa.
A Tajfun, a twój w ogóle by nawet nie kopnął. Ani razu, wiesz?
Mhm, no bo ja tak mówiłam, on nie kopie.
Tylko raz próbował zad podnieść, ale mu nie wyszło. Raz się potknął też.
O, idzie Bachus.
Z Bachusem. On pierwszy raz to z Bachusem tak właśnie. Z Bachusem się tak poznawali, nie? Tajfun idzie, bo coś się dzieje.
O, jak schodzi pod górę. Rękawiczkę? Ale musisz odpiąć, kurwa, debilu.
<laughs> O, teraz Bawarka ruszyła. Masz gdzie ją schować? Masz. Proszę bardzo, to wprowadzenie konia. Wszystkie się patrzą, tamten chodzi. Ale no stopniowo go wprowadzać coraz bliżej.
Dobra.
Ale oczywiście mój kurwa już, już ciapciek leci.
Macho.
Ciapciek.
Co?
Zabierz mnie stąd, proszę.
Ginie? Nie, jak miał? Ginie? Nie, Gieniek, Gieniek.
Gieniek chyba. Gieniek.
O Boże.
O, idzie mój. Ja pierdzielę, Tajfun.
Ale on nie kopie, Gis.
No nie. Nie potrafię. <laughs>
Co się tak patrzysz? Już więcej koni tutaj nie przyjdzie chyba, nie?
Mm.
No to wszystkie. A to, to jak tajfun podchodzi, to będzie na TikToka. Czemu on dupę wącha?
Jaki tajfun niski.
No. Zdjęcie jeszcze.
Wygląda przy nim jak kucyk. Kurde.
Wstawimy zdjęcie, jak wącha mu dupę.
Ale Gisa niego nie kopia ani nic.
<laughs> Ja się nastawił.
Czy... <laughs> Ej, może Gis to będzie klacz. No chyba jest B.
Tajfun też.
O, i odszedł. O, i odszedł.
Żywia, taki niedożywiony.
A, no bo jest, nie widzisz?
No. Nie, biegnie mój.
O, na TikToka idealnie.
Ej, idealnie nogi im się zgrywają.
Pa, idą prosto na nas teraz. No, no nie prosto na nas, ale na TikToka bardziej. Gis, bo się oddalasz i muszę ciebie nagrać, a nie? <clears throat> O, jeszcze nie dostałam ani jednego zapytania. Co to za blizna? Co na nodze?
Biegnie. <clears throat> Mój ciupciak. Co ziomek? Ciupciak mój. Sierotka moja.
Te, on może mu pchać dupę, ale Gis nie może iść.
No.
No.
O.
Zaraz będzie. O!
O.
Nie wiem, czy patrzeć w telefon, czy na żywo.
Na żywo.
Żywo. Jeszcze bardziej.
<laughs>
A tamte mają go.
Proszę bardzo. O, Tajfun.
Ale tak się cieszę, że on nie, na razie nie wskakuje na żadne klacze.
Uważaj, musisz mieć brać sobacika, żeby je odgonić, bo one są trochę nieogarnięte. O. Nie, bo mój Tajfun tam chodzi. Ale jest spokojnie, nie jest tak strasznie, jak myślałam, że może być.
Mhm. Ale jak szyję tak ustawia, to ogier, nie?
No. Cezarek, taki gówienko małe.
No już to... To jest miłość, pa! To jest ojciec, matka i dziecko.
No mi.
<laughs>
<laughs> Mama, papa.
No, mama, papa. A tajfun za chwilę jeden.
Siwa, nie zasłaniaj.
Ale nigdy więcej nie biegnę po tą górę, kurwa.
No, nie fajnie.
To jest tak fajnie, żebym mogła tutaj na, na tym pastwisku siedzieć z cztery godziny.
<laughs>
Aha, i akurat idzie.
Aha, świetnie. No, takie koniki. Mój kolego. O, do mnie. Cześć. Żyje konik? Ogólnie no zobaczmy, czy żyje. Żadnych nowych kopniaków nie widzę.
Podoba ci się mój koń?
<laughs> On, on nie lubi.
Idą tutaj.
Tajfunik bez żadnych szkód aktualnie.
Potem Gisa będzie trzeba obczaić.
No.
Ale mu dupa wygląda, fuj. Widzisz Gisa dupę?
No, ma taką słabą dupę. Widać, że taka bez mięśni brzydka.
No. I szczęśliwa, i Gis pewnie też. <laughs> No.
<laughs> Jaka trójka!
<laughs> Teraz... No.
<laughs> Jaki korytarz!
Ale on na początku on w ogóle nie wiedział, że tam dalej może iść, nie? On myślał, że właśnie ma taki mały kawałek. A teraz...
Super Tajfun!
Tak, a teraz jest na samym końcu właśnie, tym drugim końcu, nie?
Nawet Tajfun się już uspokoił.
Tym najdalej. Tak, na sam koniec pobiegł do koni. <laughs>
Ale bardzo... Tajfunik?
Okej. No, to pa, pa. Pa, pa, pa. <laughs> Ale jeszcze do tyłu.
<laughs> A jaka różnica!
No, rób teraz zdjęcie, rób albo filmiki, wszystko. O, teraz będzie chyba. No nie, kurwa, chciałam.
A pana Cezara!
<laughs> Cezar mu do kolana sięga, kurwa.
Tajfun aż taki niski to nie jest. Jak się
Boże, jaka to jest różnica wielka.
<laughs> wchodzi w...
A Diana to jeszcze była niższa, nie?
Kurwa, Diana to był kucyk taki mini. Diana była taka ziom. Wchodzisz mi, kurwa.
No wiem. Może. O nie, wyszedł mu fujara.
Ujek.
Ale pierwszy raz mu wyszedł fujarek, dobrze.
Ja pierdzielę, mam nowy film.
Przynajmniej widać, że nie stoi mu.
<laughs> To tyle dobrze.
O, już schował. A teraz będę kaszleć, bo tak biewam tutaj.
No.
<laughs> A potem będzie, nie mam pamięci na vloga.
O. <laughs> Ojoj, jaki mój malutki.
Ale patrz, już jest... Dobra, nie, nie, zapa- nie chcę zapeszyć.
Nie zapeszaj, no. Ale już się...
Może jest bez kwików.
Ale się Tajfun już uspokoił w stosunku do niego, widzisz?
Tak. Czekaj, bo robię milion zdjęć. Dobra, wstajmy, co?
<laughs>
<laughs>
Ta dwójka pewnie się zakumpluje.
Mm.
Dobrze.
Ginę. Robią się?
Robi się pewnie.
A, okej. Bo u mnie...
Dobry Tajfun.
Nie. <laughs> Jakiś macha go mnie.
O.
Nie.
Ale dobrze to będzie miał. Patrzcie, tu koniki.
Co mi się wydaje, że on może...
Dobra, konie idą, to też pójdzie. No.
<laughs> On musi zwiedzać.
W sensie one nie muszą iść za nimi.
Jak stoi.
<laughs> Wiesz, że my wyglądają fajnie głupio?
Boże, jaka sierota. Oho! Żeby siwa teraz nie poleciała. O, tak! Super!
No, siedzą.
Było ogarnąć. Tak nie wiem nic specjalnego robić. Pozdrawiamy. O wiele ładniej. Jest nie idealnie, ale... Ale dajemy radę. Jak się czujesz?
Boję się, otwieraj.
Konik na lążowniku na chwilę. Sam się chodzi. Chyba zamknęłam.
Powiem, że zasięgu nie miałam.
<laughs> Dobra. O tak!
Super!
Nie wiem, czy będzie zainteresowany jedzeniem. Pobiegnie do koni.
No nie, on chyba znowu nie bierze, on chyba myśli, że na koniec znowu.
Pokaż mu jeszcze jedzenie, może zje.
Okej.
Albo ogarnie, że może biec do koni, dobra.
I dobra, już, już nie. No tamtych będzie patrzył.
<laughs> Ja pierdolę. I trochę głupi. Dobra, ziomy, my na tym kończymy vloga. Miło, że byliście, praktycznie nikt tu nie był, ale to nieważne. My wiemy lepiej, my będziemy yy, sławne, tam widać Sejfuna.
O, tak.
Tam. Tak właśnie na razie jest konik. Nie jest idealnie, ale jest lepiej niż miało być. Jeszcze się nie włączyło.
Co?
Teraz dopiero.
Aha! <laughs> Żegnamy was.
O!